Jak przyjemnie jest wrócić do centrum Chicago, zobaczyć powiew normalności, zobaczyć, że parada po dwuletniej przerwie wróciła, no i jest biało-czerwono. Pięknie.
Tak jest, jest pełna ulica naszych rodaków, naprawdę dzieje się, jest fajna atmosfera, bardzo żywo, piękna pogoda. Nie mogliśmy sobie zamówić lepszej chyba.
I to o to właśnie chodzi, o to, aby tego dnia tutaj pokazać się, pokazać biało-czerwone barwy właśnie w sercu naszego miasta, które przecież wybraliśmy sobie, w którym zamieszkaliśmy. No i głośne dźwięki już muzyki rozlegają się, a to oznacza, że wszystko powoli gotowe do startu. Jesteś podekscytowana?
Jak najbardziej, już tutaj dołączam powoli do tańczących, bo co po niektórzy tu już zaczynają tańczyć, także no rozkręcamy się.
Bardzo się cieszę, że zostałam zaproszona specjalnie właśnie na paradę wśród Polaków. Widzę mnóstwo uśmiechniętych, biało-czerwonych twarzy, więc moje serce jest wypełnione radością.
Jesteś inspiracją dla wielu młodych ludzi, bo tutaj co chwilę ktoś podchodzi, chce zdjęcie sobie zrobić z tobą. Jakie to uczucie być właśnie w centrum świata?
To jest naprawdę wspaniałe, mimo tego, że jestem tak daleko od Polski, to czuję się, jakbym była w domu i cieszę się, że możemy przekazywać i również ja na takiej platformie mogę przekazywać wartości, które zostałam nauczona w domu.
Bardzo zmieniło się twoje życie od momentu, kiedy zostałaś najpiękniejszą kobietą świata?
O 180 stopni. Myślę, że już nic nie jest takie samo, ale najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że oprócz tego, że podróżujemy po całym świecie, to jest to, że poznajemy wspaniałych ludzi, możemy się od nich nauczyć i również mogę wykorzystać ten tytuł, żeby im pomóc.
Korzystaj z tej pięknej pogody i baw się tutaj dobrze w Chicago.
Dziękuję bardzo.
Nie mogłoby nas tutaj nie być, tak jak mówisz, jesteśmy częścią tej społeczności tutaj, tej Polonii, także no myślę, że mamy nawet niemałą reprezentację.
Wiktoria, pierwszy raz na paradzie, jak się podoba?
Wspaniała atmosfera. Ja dzisiaj jestem na platformie i pozdrawiam wszystkich słuchaczy z niej. Jest naprawdę bardzo fajna atmosfera i mam nadzieję, że tak będzie aż do samego końca.
Który raz na paradzie jesteś?
Chyba, że trzeci, ja tutaj chodzę razem WPNA TV. Ja bardzo lubię tutaj chodzić na parady. Na mnie jest bardzo zabawa, bardzo fajnie widzieć tak dużo ludzi i bardzo mi fajnie.
Super.
Radio 103 i 1 FM, menadżer Jacek Niemczyk, ale także dziennik związkowy Łukasz Dudka obecni na paradzie. Związek Narodowy Polski, witamy Franciszka Spulę, prezydenta.
Orchestra, founded 10 years ago to teach the younger generation about traditional music played by brass orchestras, usually brass, wind, and percussion.
Mamy cały jeden rok przed nami, żeby poćwiczyć i już na przyszły rok tutaj razem z tancerzami coś sensownego zaprezentować.
We realize just how important it is that, first of all, that we're here, that individuals in our own lifetimes, and sometimes even before that, made decisions that brought us here to Chicago today.
And now some more young people. Let's celebrate youth.
None of us would be here if people didn't make a decision to bring us here to the United States.
Polish Catholic School, St. Blaise Polish Catholic School in Summit.
So the bottom line is, it's a celebration. It's a celebration of everything Polonia stands for.
The past
Ależ nam się przyjemnie zrobiło w centrum Chicago. Już nie mówię tylko, że jest po prostu ciepło, ale jest przede wszystkim pięknie, biało-czerwono, no i radośnie.
Nasze polskie serca i dusze się bardzo cieszą, tak jest.
Witamy!